Nokia trzydzieści trzy dziesięć mogła kiedyś wytrzymać spokojnie tydzień bez ładowania. Natomiast obecnie, aby w ciągu takiego czasu nie podłączyć naszego telefonu do ładowania sieciowego, potrzebujemy czegoś takiego. Przed Wami dwadzieścia sześć tysięcy osiemset miliamperogodzin. Na początku, czyli jakieś trzydzieści lat temu, telefony komórkowe mogły działać parę godzin, ale wyglądały jak walizka, aż do czasu, kiedy przykładowo Nokia stała się popularna i jednocześnie telefony stały się bardziej kompaktowe i mogły działać nawet tydzień bez potrzeby ładowania. Natomiast dobrze wiemy, że dawniej na telefonie wykonywaliśmy takie operacje jak dzwonienie, es em esowanie albo granie w Snake'a, a kolorowe ekrany były czymś luksusowym i to oznaczało, że bateria na poziomie około tysiąca miliamperogodzin zapewniała tak dobry czas pracy. Nastały potem czasy smartfonów, jakie znamy obecnie i okazało się, że muszą być ładowane w sumie codziennie. Mimo to uważam, że jeżeli chodzi o te urządzenia, dokonano naprawdę dużego postępu, chociażby jeżeli chodzi o baterię, czy też szybkość ładowania. Przykładem może być to, że najnowszy Xiaomi jedenaście T Pro ma w zestawie ładowarkę o mocy stu dwudziestu watów, a czas ładowania do pełna wynosi niespełna dwadzieścia minut. Nie możemy jednak cały czas oczekiwać, że smartfony będą działać tydzień bez potrzeby ładowania, dlatego że uważam, że to się nigdy nie wydarzy. Nie wydarzy się dlatego, że smartfony stały się tak naprawdę jedynym urządzeniem, które zawsze mamy przy sobie. Wykonujemy na tym różne operacje, piszemy maile, wysyłamy też zdjęcia, robimy zdjęcia, filmujemy, gramy, korzystamy z masy aplikacji, aby wykonywać naszą pracę czy też do rozrywki. I z tego powodu uważam, że przygotowanie smartfona, który będzie w stanie wytrzymać tydzień bez ładowania, jest raczej nie do końca możliwe, chyba że będzie wyglądał jak cegła, ale oczywiście nie wiemy, co nas czeka w przyszłości. Na pewno swojego rodzaju rozwiązaniem tego problemu stały się powerbanki, które mogą wydłużać czas pracy naszego smartfona. Czy w takim razie pełne ładowanie tak pojemnego powerbanku sprawi, że w ciągu tygodnia nie podłączę telefonu do ładowarki sieciowej? Aby się tego dowiedzieć, oglądajcie do końca. Moje testy wykonywane były przy użyciu powerbanku Aukey P B X D dwadzieścia sześć. Ma w sobie mega pojemne ogniwo, czyli dwadzieścia sześć tysięcy osiemset miliamperogodzin. Przyznam, że spodziewałem się dużo większego rozmiaru tego urządzenia, tak naprawdę możemy go spokojnie wrzucić do plecaka albo torby i na pewno sporo miejsca nie będzie tam zajmować. Samo wykonanie okazało się znakomite, dlatego że do wykonania obudowy tego modelu wykorzystano matowe satynowe tworzywo w kolorze czarnym i to mi się spodobało. Takie wykończenie ma w sumie same zalety, szczególnie w kontekście powerbanku, z tego powodu, że są one często noszone przykładowo w torbie z kluczami, a matowe wykończenie oznacza, że obudowa szybko się nie porysuje, no i też nie gromadzi na sobie zabrudzeń. Skoro mamy w tym modelu tak dużą pojemność, to oczywiście wiąże się to z masą, która wynosi niespełna pięćset gramów. Na górze umieszczono złącze U S B C dedykowane do ładowania Power Delivery do mocy maksymalnie czterdziestu pięciu watów na wyjściu, a także na wejściu. Zatem możemy również przy pomocy tego złącza naładować powerbank do pełna w około trzy godziny, a to robi wrażenie.
Co ważne, to złącze wspiera szybkie ładowanie urządzeń Apple i możemy dzięki temu uzyskać maksymalny poziom mocy ładowania, jaką dopuszcza wybrany model iPhone'a. Podam jako przykład, że w iPhone'ie trzynaście Pro osiągamy dwadzieścia trzy waty, a wersja Max osiąga dwadzieścia siedem watów. Na tym jednak złącza się nie kończą, znajduje się tu również zwykłe U S B A i możemy za pomocą tego portu ładować telefony z mocą do osiemnastu watów. Całości dopełnia umieszczony na obudowie klawisz służący do aktywacji ładowania, czy też sprawdzania poziomu naładowania, z tym, że to nie będzie do końca dokładne, dlatego że poziom naładowania pokazują tylko cztery diody L E D owe. Zobaczymy jeszcze na spodzie pełny opis tego, jakie napięcie oraz natężenie gwarantuje każde złącze. Z pewnością zestaw nie porywa, dostajemy w pudełku tylko powerbank, do tego kabel U S B C do U S B C. Jako wadę zaliczam to, że zabrakło tutaj chociażby pokrowca, aby cały zestaw, czyli powerbank, a także kabel mieć zawsze razem w jednym miejscu. W temacie smartfona, który znajduje się w moim testowym zestawie, wybór padł na iPhone'a dwanaście mini. Każdy chyba wie, że wbudowana bateria w tym modelu nie osiąga powalającego czasu pracy i często w ciągu dnia musimy podłączyć to urządzenie do ładowania. W iPhone'ie umieszczono prawie dwa tysiące trzysta miliamperogodzin, a to nieco ponad osiem i pół watogodziny. Natomiast testowany powerbank Aukey ma w sobie dziewięćdziesiąt sześć i pół watogodziny. iPhone'a teoretycznie przy jego pomocy możemy naładować do pełna około jedenaście razy, ale jednak nie. Napięcie ogniwa, które znajduje się na pokładzie naszego powerbanku, musi być zamienione w napięcie ładowania smartfona. Zwykle wynosi około pięć woltów, ale może być też wyższe, kiedy używamy szybkiego ładowania. Tego typu konwersja napięcia przekłada się na straty, dlatego sprawność powerbanku nigdy nie osiąga stu procent, a bardziej są to okolice dziewięćdziesięciu procent. Z pewnością pojawi się pytanie, czemu akurat iPhone dwanaście mini. Związane to jest z tym, że to kompaktowy telefon, a to oznacza, że bateria nie może być tutaj oczywiście pojemna. Przekłada się to na szybkie rozładowanie w sytuacji, kiedy intensywnie używamy tego smartfona i często ładowanie jest obowiązkowe. W ciągu tygodnia użytkowania to urządzenie ledwo dawało radę wytrzymać od rana do wieczora i nawet nie ma tutaj mowy o całej dobie bez potrzeby ładowania, chyba że telefon leży dosłownie nieużywany. Musimy w takim razie często podłączać go do ładowania, z tym, że nie zawsze mamy dostęp do ładowarki sieciowej i wtedy powerbank może nas uratować. Cieszy mnie, że w tym aspekcie ulepszono nowego iPhone'a trzynaście mini i tam uzyskamy czas pracy na wyższym poziomie. iPhone dwanaście mini przekonał mnie również tym, że nadaje się do tego typu testu, że jestem w stanie wykonać moje wyzwanie tygodnia bez podłączenia telefonu do ładowarki sieciowej bez żadnego problemu. Zakładam, że gdybym wybrał urządzenie, które ma wbudowaną baterię cztery do pięciu tysięcy miliamperogodzin, to o takim wyniku można zapomnieć, chyba że mamy jeszcze większy powerbank. Zanim przejdziemy do wyników, opowiem o tym, jak wyglądały moje tygodniowe testy. W iPhone'ie dwanaście mini pojawiła się moja karta SIM i w tym czasie używałem tego smartfona jak mojego prywatnego. Do tego moje zadanie polegało na tym, aby go szybko rozładować, a to wielkie wyzwanie nie było. Co ważne, nie wystąpiła sytuacja, abym iPhone'a rozładował do zera.
To negatywnie oddziałuje na baterię, podejrzewam, że takie podejście raczej dużo by nie wniosło, jeżeli chodzi o testy, a także wyniki. Za każdym razem iPhone był podłączany do ładowania, kiedy miał dziesięć procent naładowania. Wtedy akurat na ekranie pojawia się kolejny komunikat o niskim poziomie baterii. Samo łączenie z powerbankiem odbywało się przy pomocy miernika, który pokazuje, ile telefon przyjął miliamperogodzin, no i też watogodzin. Do tego zobaczymy tam informację o mocy ładowania, napięciu, natężeniu oraz czas ładowania. Szkoda, że nie zatrzymuje się tylko po tym, jak nasze urządzenie osiągnie sto procent naładowania, a to pewna wada, która niestety nieco wpływa na wynik, ale o tym zaraz opowiem. W ciągu tygodnia uzyskałem następujące wnioski i wyniki. Wszelkie parametry ważne z punktu widzenia tego testu możecie aktualnie zobaczyć na filmie w ramach tabeli. Zostało to podzielone na miliamperogodziny, watogodziny, a także stan naładowania smartfona przed jego podłączeniem do ładowania. Z pewnością zauważycie, że cztery pierwsze cykle ładowania idąc od góry mają pobrane około dwieście miliamperogodzin oraz jedną watogodzinę więcej niż te pozostałe. Wynika to z tego, że telefon był ładowany w nocy i cały czas, nawet po tym jak osiągnął maksymalny poziom naładowania, jeszcze pobierał energię, zapewne po to, aby ten poziom utrzymać. Z tego powodu możemy przyjąć, że pozostałe wyniki są obarczone mniejszym błędem, wtedy iPhone ładował się niecałe dwie godziny. Ważna kwestia polega na tym, że do ładowania smartfona używane było złącze U S B A, dlatego iPhone wtedy nie korzystał z najwyższej mocy ładowania. Na początku do około pięćdziesięciu procent naładowania było dwanaście watów, potem dziesięć, a na koniec moc ładowania wynosiła mniej więcej pięć watów. Potem jak zakończyłem testy, policzyłem średnią zarówno miliamperogodzin, no i też watogodzin. Wyszło dwa tysiące dwieście dwadzieścia dziewięć miliamperogodzin oraz jedenaście i trzy dziesiąte watogodzin. Natomiast powerbank pokazuje, że ma około dwadzieścia pięć procent naładowania, na górze świeci się tylko jedna dioda. Możemy uznać, że przy założeniu sprawności na poziomie dziewięćdziesięciu procent testowany model Aukey naładuje iPhone'a dwanaście mini około dziewięć do dziesięciu razy. Nasuwa się pytanie, czy pojemny powerbank może zastępować naszą ładowarkę sieciową. I tutaj jestem zdania, że w sumie nie ma żadnego urządzenia, które może zastępować wygodę ładowania sieciowego. Z tego powodu, że powerbank to raczej rozwiązanie dedykowane do ładowania telefonu czy też innego urządzenia na wyjeździe poza domem, czy też w sytuacji, kiedy chcemy przemieszczać się z telefonem, ale chcemy też go jednocześnie ładować. Natomiast do ładowania w domu, w biurze, w hotelu dużo lepsza będzie ładowarka sieciowa. Cieszy mnie za to, że powerbanki jako kategoria akcesoriów bardzo się rozwinęły. Nawet nie chodzi o to, że możemy nabyć bardzo pojemne modele jak testowane Aukey, ale mają na pokładzie najnowsze rozwiązania w zakresie szybkiego ładowania i mogą nawet niektóre modele ładować naszego laptopa. Przechodzimy do podsumowania. Moje wyzwanie zakładające tydzień bez podłączenia smartfona do ładowania sieciowego uważam za udane.
Z tym, że w tym dużo pomogła bateria iPhone'a dwanaście mini. Testowany powerbank Aukey sam w sobie uważam za znakomitą propozycję, jeżeli potrzebujecie pojemnego ogniwa. Na pewno jestem fanem tego świetnego matowego wykończenia, a całość dopełnia szybkie ładowanie tego powerbanku do pełna w niespełna trzy godziny. Dzięki za obejrzenie, czekam na Wasze komentarze, może wykonywaliście podobne testy, ciekawy jestem, jak to u Was wyszło. Zapraszam do polajkowania tego filmu, jeżeli Wam się podobało, a także do zostawienia suba, abyście byli zawsze na bieżąco, a tymczasem do zobaczenia.